Cześć! Początek kwietnia to termin, w którym możemy zajmować się katalpami. Zobaczcie, tutaj jest moja katalpa, którą wyhodowałem z nasionka. Jestem z niej bardzo dumny. No i dzisiaj mam zamiar się nią zająć. Na pewno będę musiał przyciąć tą oto tutaj bujną koronę, a także spróbuję coś tutaj podziałać przy pniu. Jeśli jesteście ciekawi, jak dzisiaj będę zajmował się moją katalpą, to zostańcie ze mną. Jeszcze ją tutaj tak troszkę objadę, abyście widzieli, jak ona wygląda. Widać, że ta korona już jest dosyć bujna. Ja moją katalpę kształtuję na parasol, no ale w zeszłym sezonie troszkę się jej rozrosło, dlatego dzisiaj zdecydowanie ją przytnę. Zobaczcie tutaj, tak wyglądają fasolki takie, czyli nasiona katalpy. Spróbuję urwać właśnie taką fasolkę i pokażę Wam, jak wyglądają w środku takie nasionka. Jak wiecie, katalpa bardzo ładnie kwitnie, wykształca takie białe kwiatostany, a później, kiedy kwiaty już opadną, to wykształcają się takie oto fasolki, które, jeśli je rozerwiemy, zawierają takie oto nasionka. I muszę Wam powiedzieć, że właśnie z takiego jednego nasionka urosła moja katalpa. Dlatego jeśli lubicie eksperymentować z wysiewem nasion, no to polecam Wam wysiać sobie właśnie takie nasiona katalpy. Kiełkują bardzo łatwo. Skuteczność kiełkowania można oszacować na około 95%. Także bardzo Wam polecam. Spróbujcie sobie wyhodować własne drzewko. No i teraz cięcie. Cięcie wykonujemy zawsze wtedy, kiedy jest już ciepło i nie ma ryzyka wystąpienia przymrozków. Nie bójcie się cięcia, katalpę można ciąć bardzo mocno. Ja swoją kształtuję na parasol, ale Wy możecie kształtować sobie również na, nie wiem, jajko, kulę. To zależy wszystko od Waszych preferencji.
Regularne cięcie katalpy stymuluje ją do wzrostu. Jest ona drzewkiem bardzo plastycznym, co zresztą widzicie, jak sobie ją tutaj tnę i jak te gałązki fajnie się obcinają. Używajcie do tego takiego sekatora do gałęzi i pamiętajcie, aby był dobrze naostrzony, żeby podczas cięcia nie ranić drzewka. Przede wszystkim warto pozbyć się wszystkich takich wystających pędów, a także takich, które podczas zimy mogły trochę zmarznąć. Poznamy je po charakterystycznej czarnej barwie. Podręcznikowo powinno wyglądać to tak, że wstępnie oczyszczamy sobie roślinę i skracamy wszystkie pędy, które wystają lub są przesuszone, lub też skierowane do środka drzewka. Usuwamy też wszystkie gałęzie, które wyrastają zbyt nisko lub też odrosty korzeniowe, jeśli takowe są. Jeśli na drzewku znajdują się jakieś gałęzie, które się krzyżują, można spróbować je rozplątać albo odciąć tuż przy pniu. No i jeszcze jedna rada podręcznikowa. Pamiętaj, aby każde cięcie wykonywać pod kątem i tuż przed pierwszym listkiem. Na koniec powinno się jeszcze zabezpieczyć maścią ogrodniczą te końcówki, które odcięliśmy. No i po takich zabiegach nasza katalpa jest gotowa do sezonu. Jak widzicie, bardzo ostrożnie operuję tutaj tym moim sekatorem, no ale jestem już niemal w połowie. Teraz jeszcze druga połowa tej korony z nieco innej perspektywy. Najbardziej to chyba podoba Wam się tutaj to niebo, które jest dzisiaj przepiękne. Zresztą pogoda jest przepiękna do cięcia. Dobrze, jeszcze tutaj te odstające. No i jeszcze tą najgrubszą sobie zetnę i największą. No i właściwie już chyba to wszystko, prawda? Może jeszcze tutaj. No i cięcie gotowe. Tak wygląda moja katalpa już po cięciu. Jeśli zastanawiacie się, czy nie obciąłem jej zbyt mocno, moja odpowiedź jest nie, ponieważ To drzewko, kiedy tylko zacznie się sezon, zacznie błyskawicznie wypuszczać nowe pędy, które zagęszczą całą tą koronę. No i w przyszłym sezonie drzewko będzie nawet miało większą koronę, jak ta, którą widzieliście przed cięciem, a tutaj są jej pozostałości. Jak wiecie, w moim ogrodzie nic się nie marnuje, dlatego te pozostałości również zamierzam wykorzystać. A jeśli jesteście ciekawi, w jaki sposób, no to zostańcie jeszcze chwilę. Potnę sobie te pozostałości katalpy na nieco mniejsze kawałki, tak aby móc je umieścić jeszcze w rozdrabniarce. A dlaczego w rozdrabniarce? To zobaczycie za chwilkę. Rozdrabniarkę mam w innej części działki, dlatego pozbieram sobie te drobne już gałązki do tego właśnie koszyka. No i wrócę do Was, ale już ze zrębkami tej właśnie oto katalpy. Ona jest taka bardzo plastyczna, jak już wcześniej wspominałem, dlatego bardzo fajnie się ją rozdrabnia. Koszyk pełny, idę mielić. Początek kwietnia to również idealny termin, aby przeprowadzić nawożenie takiej katalpy. Także jeśli macie ochotę, możecie sobie zasilić swoje drzewko nawozem, najlepiej wieloskładnikowym. A ja, jak widzicie na załączonym obrazku, wykonuję sobie taką opaskę wokół drzewka, aby było wygodnie mi kosić. W tym celu usuwam sobie tuż przy pniu darń. Po prostu zrywam ją sztychówką, no i w to miejsce wysypię wspomniane wcześniej zrębki, które powstały z gałęzi tej oto katalpy. Dlatego wspomniałem też o tym, że nic u mnie na działce się nie zmarnuje. No dobra, idę po te zrębki. Jak widzicie, zrębki już gotowe. Są one bardzo fajne, tak drobniutko zmielone. No i tutaj w ten dołek wysypię sobie dosyć grubą warstwę. Myślę, że będzie to wyglądało raz, że estetycznie, a także będzie to praktyczne, ponieważ będę mógł swobodnie objechać sobie ten pieniek kosiarką. No i Nie będzie tutaj żadnej trawy, która przylega właśnie do tego pieńka. Co myślicie? Fajny pomysł? Wpadłem na to właściwie tnąc tą katalpę i zastanawiając się, co zrobić z tymi gałązkami. Najpierw myślałem, że może je spalę, no ale postanowiłem wykorzystać tą całą materię właśnie w taki sposób, tworząc taką oto opaskę wokół drzewka. Mi się podoba, mam nadzieję, że Wam również. Jeszcze to troszkę tak przyklepię. Mam nadzieję, że kosy mi tego nie wydziubią, bo one tak lubią czasami zepsuć to, co już jest zrobione, ale mam nadzieję, że w tym wypadku to nie nastąpi. No dobrze, zobaczcie, moja katalpa już wypielęgnowana. Tak wygląda pieniek przyozdobiony zrębkami. Bardzo się cieszę, bo fajnie to wygląda. Niektórzy w nowoczesnych ogrodach sypią tam białe kamienie, ale nie polecam takiego rozwiązania. No i jeszcze raz rzut oka na ukształtowaną koronę. No i oby katalpa się znowu w tym sezonie fajnie rozrosła i tworzyła taki ogrodowy parasol. Dziękuję Wam ślicznie za obejrzenie tego filmiku. Trzymajcie się. Cześć!